Jeśli ciągle jesteś zestresowana, twoje ciało starzeje się 3 razy szybciej, niż zdajesz sobie sprawę. Stres nie tylko męczy, ale niszczy organizm od środka. Najpierw odporność, łatwo łapiesz infekcje, masz stany zapalne gardła i bóle głowy, ponieważ ciało nie ma już wystarczających zasobów, aby się bronić. Następnie mózg, pogarsza się pamięć, trudniej się skupić, pojawia się mgła mózgowa i zwiększona liczba błędów w pracy. Potem układ trawienny. Stres powoduje wzdęcia, zaparcia, zaburzenia odżywiania, a nawet wrzody żołądka. I w końcu hormony, spadek libido, wyczerpanie, przybieranie na wadze, bezsenność, a ty myślisz, że to przez wiek. Choć w rzeczywistości stres codziennie wyniszcza twoje ciało. Aby przerwać ten cykl, musisz wesprzeć układ nerwowy na poziomie komórkowym, a nie tylko odpocząć trochę więcej. Dlatego zalecam moim pacjentom Shilajit, naturalny minerał, który obniża poziom kortyzolu, stabilizuje emocje, zwiększa energię komórkową i przywraca równowagę całego organizmu. Gdy układ nerwowy zaczyna się regenerować, sen, trawienie, nastrój i energia wyrównują się samoistnie, czego leki nie potrafią zrobić. Jeśli chcesz, żebym wysłała Ci 7-dniowy protokół regeneracji stresu, napisz CU. A jeśli chcesz zobaczyć, jakiego czystego Shilajit używam dla pacjentów, link jest dostępny na moim profilu.